Siemano moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku <coughs> sorry, yy, z P C D. Dzisiaj scenariusz się w sumie powtarza cały czas, no i <laughs> bo się zarabiamy i patrzcie, jakie mam chodzenie. Grałem z kolegą wcześniej, wsiadłem do Audi, on zmienił auto, wysiadłem i tako od teraz tako i, i chodzę. O, widzicie? <clears throat> Dobra, nieważne, wsiadamy. Wsiadamy do gruzu. <clears throat> Do gruzu, ale mocnego gruzu. <clears throat> Dobra, o! Ale się fajnie składa. <clears throat> Y, mamy Stary Jarosław i Malechowa. Akurat tam chciałem pojechać do domku mojego. <clears throat> Czekajcie, Stary Jarosław to w tamtą stronę, to źle jadę. <clears throat> Troszkę się najedziemy, ale wiecie co w sumie? Mam pomysł. Ja zrobię cięcie, zobaczymy się... Kiedy się zobaczymy? <laughs> Nigdy. <clears throat> Nie no, zobaczymy się dopiero za... Nie wiem, no jak będę dojeżdżał do Malechowa, więc... No, widzimy się za chwilę. Witajcie z powrotem. <clears throat> Ja już jestem, jak widzicie, przy Sławnie. Znaczy, przy Sławnie, przy Malechowie. Znaczy, dojeżdżam. No i, no i tak, i tak dostałem mandat trzysta. Fajnie. Fajnie się już składa, kurde. Dopiero się film zaczął praktycznie, a już mandat dostaję. <clears throat> Policja! Zarobiliście trzysta mandatu od fotoradaru. Jeszcze policja stała, no zawsze musi stać. Czemu by miała nie stać? Jezus Maria. <clears throat> Zostańmy razem. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. <clears throat> Dobra, dojeżdżamy już do Malechowa. <clears throat> Znaczy w sumie jesteśmy już w Malechowie. I mandat stuwa. Ale ja zarabiam te mandaty. Łatwiej jest zrzucić sobie pieniądze niż zarobić. Okej. Okay. <clears throat> Trzydziestka siódemka, to jest chyba ostatni dom nawet tutaj. Tak, ostatni dom na samym końcu Malechowa. Zapomniałem, że tak chodzę głupio.
<clears throat> Dobra. Cofamy i pojedziemy sobie do domku naszego. Uh. Coś chyba... Nie, dobra. Nie, coś, coś pomieszałem. To już dawno był dom. Ale ten pomat schowany. Muszę sobie to zapamiętać, gdzieś ten pomat taki. Znaczy, ten pomat. Nie ten pomat, tylko... Chyba dobrze jednak. Nie wiem. Coś takiego jest. Uj, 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 uj. Uj. Cyk, cyk. Parkujemy. Piękne parkowanie. <clears throat> Czekajcie, idę się odlać do krzaków. Nie patrzcie, nie patrzcie, nie podglądajcie. Nie podglądajcie, nie podglądajcie, nie widzicie nic. Nic nie widzicie. Nie podglądajcie, nie patrzcie. Nie patrzcie, nie podglądajcie. Nic nie widzicie. Mnie ledwo co widzicie. Nie podglądajcie, nie patrzcie. Dobra, już się odlałem, idziemy do domu. Muszę wziąć prysznic. Bo śmierdzę jak krowi, krową, jak krowa, jak krow, jak krowia mina śmierdzę. O, światełko sobie zapalimy. Dlaczego jest tam drugie światło? Ej, ja chcę to zgasić. Nie chcę tutaj światła. Zgaś mi to światło. Jak się je zgasić? To... Jakoś zapaliłem, ale zgasić to nie mogę. Dobra, nieważne. Zapalam sobie to światełko. Idę się myć. Patrzcie, jeżdżę po mydle, ale się ślizgą mnie. A la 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 la. Para pa pa. Para pa para para. Wow. Wow. Wow, para pa para para. Wow. Dobra. Umyliśmy się, wychodzimy. Nie wiem, czy to jest głupie, bo tutaj jest bezpiecznik światła. W samym środku kibla. Ja się myłem i oblałem się. Dobra, idę spać. Nie mogę. O. Bi, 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 bi. Bi, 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 bi. Bi, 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 bi. Ale nie umiem zgasić tego światła, zostawiam mnie tak. Dobra, wychodzimy. Mamy zlecenie. Z Malechowa restauracja do Darłowca jeden. Otwieramy bramę sobie. Cyk, odjeżdżamy do tyłu. Cyk. <clears throat> Wyjeżdżamy. Ono się powinno zamknąć zaraz. Cześć. Golf jakiś. Wyskoczył mi z, z krzaków golf jakiś. <clears throat> Nie wiem. Zostawił tu na mnie pułapkę. A, ja myślałem, że do karczmy idziemy, a w sumie. A nie, no, no dziwnie ta restauracja wygląda. Panie golfisto! Proszę iść grać sobie w golfa, a nie mi tu przeszkadzać. Wiecie co, niech on sobie radzi, ja pójdę sobie z buta tego. Du- durne chodzenie, wnerwia mnie to chodzenie już. Panie golfisto, coś pan zrobił? Chłopie, coś ty zrobił. <clears throat> Odpartolaj się ode mnie, panie. <laughs> dwa zero. Nara. Nie, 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 nie. Muszę się patrzeć na drogę, a nie do tyłu. Ale boję się, że on mi zaraz w cztery litery przypierniczy. <laughs> Nie no, za wolny jest. <clears throat> To jest gdzieś tempomat zaraz. Czy tam prędkościomierz, nie wiem. Tempomat to w sumie też, bo tempomat to chyba policja tam trzyma. Prędkościomierze to są te pudełka głupie. Co trąbisz? Chcecie zobaczyć, jaki myk zrobimy? O nie! Barierka! Chciałem zrobić fajny myk, żeby uniknąć mandatu i nie stracić mniej więcej prędkości, ale barierki były. Mi przeszkadza. <laughs> Jak ty, żeś się gościu tam przewrócił? A, no tak. Prawdopodobnie palnął o barierkę.
Dobra, musimy zgubić tego typa z golfem. Jak na razie nie widzę, żeby jechał w ogóle. O, jedzie, jedzie, jedzie. Może nas nie zauważy. Nie. No. Widział nas! Widział nas! W ciemności byś nas nie zauważył. Znaczy by pewnie widział, że my w krzakach jakieś siedzimy, ale nie widziałby nas. Jezus Maria. Urwali się z tym golfem ode mnie tutaj. Prędkość mają. Tutaj pięćdziesiąt jedźcie. Mniej niż pięćdziesiąt. Auto. Coś napisał. Jakiś Audi. Audi. Auto. Nie wiem, jedziemy teraz. <clears throat> Cyk. Auto mi odjechało. No dobra, idziemy z golfistą. Wiecie co, ja nie będę jeździł przepisowo. No, następny, w następnym odcinku prawdopodobnie będę... Do... Do... Do Darłowca jedziemy. Gdzie pojechałem? Tepnął się. Chłop się tepnął. Szalony golfista. Kto ma najwięcej hajsu? Jakiś Kacper, Kacper, Kacper trzydzieści. <laughs> Prawie milion. No i mówię, w następnym odcinku pewnie będę miał zdane prawo jazdy, więc będę przepisowo jeździł i nie będę tak zapierniczał szybko. <coughs> Kurde, dopiero co się film zaczął, już muszę kończyć. No dobra. Polonez. Czarny polonez. O nie! To jest ten polonez z ostatniego odcinka! Polonez za mną jedzie! Pamiętacie? Ostatni odcinek był z polonezami. Dwa polonezy mnie goniły. Jed, y, to jest jeden z nich. Ciekawy.
Gdzie on jest? Nie widzę. <clears throat> Najpierw pan golfista, później Polonez ze wczoraj. To jest dosłownie ten sam typ. A jaka jest w ogóle szansa, że my się na siebie wpadnęliśmy znów? Wpadnęliśmy. Wpadliśmy. Para pa para para. Wow, wow. Uuu, no i cyk. W ogóle napiszcie mi widzowie w komentarzu, co to jest za miejsce. To jakiś parking, ale po co tu parking jest? Tam jest jakiś domek. Nie wiem, czy to jest hotel. Albo nie wiem. Od czego jest ten parking? Napiszcie mi w komentarzu. <coughs> Ale mnie chrypka bierze. <coughs> Sorry za ten kaszel. Serio. Chrypka mnie bierze. Yy, Nowy Jarosław to do Darłowca, a to yy, przy Darłowie akurat będzie. Maluch. Oczywiście, że maluch. Oczywiście, że maluch musi być. W sumie to nie ma nic do gadania, bo sam pojechałem lewym pasem pod prąd, ale no oczywiście musiał być jakiś maluch. Nie mogło nikogo być w takim momencie. Tylko musiał być maluch. <clears throat> Pojedziemy sobie polem. Nie będzie szybciej, ale chociaż się pojedziemy polem. I pozapierniczamy sobie. Fajne są te wiatraki. Uh, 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 uh. Nie, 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 nie. Nie gadaj, że się tak zablokuje. Nie gadaj. Potrzebuję auta do Darłowca, żeby to odebrać. Nie mogę się tak zablokować. Jest. Nigdy więcej tak nie jadę blisko. Już miałem pisać do mojego kolegi, bo akurat gra, widzę, czy nie podwiezie. Ale na szczęście nie musiał. O! Biją dzwony, biją. Jakiś kościół. To mogli chyba. <clears throat> Co? Darłowo osiem. No to dojeżdżamy do Darłowca. Jak mamy Darłowo. I nie ma ten. Nie ma bata, że jedziemy z drugiej strony, bo jechaliśmy przez Stary Jarosław, a tym bardziej, żeśmy mogli dojechać tą drogą y, trzydzieści siedem, to mu musiałby być otwarta przestrzeń tutaj, czyli przestrzeń dodana do gry, nie? To wtedy bym przejechał, jasne. Tu mam już Darłowiec. <clears throat> O nie, golf! O nie! O nie, zablokowali się! Zablokowali się. Ajajaj. Dobra, to by było dziś na tyle. Widzimy się w następnym, następnym odcinku. Yy, zrobię dla was ostateczny drift. Hmm. Siu.